Witam Was bardzo serdecznie w szóstym już dniu tygodnia urodzinowego. Pod ostatnim filmikiem z makijażem, który wrzuciłam, dostałam taki komentarz: Gabi, poczuj wiosnę, dlatego dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się wiosnę poczuć już tak praktycznie w 100%. Do wykonania tego makijażu, który chodzi mi po głowie, użyję samych praktycznie kosmetyków, które możecie dostać w drogerii. Nie są one jakoś tak bardzo drogie. Niektóre produkty będzie to takie również pierwsze wrażenie. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i miło spędzicie ze mną czas. Otóż zacznę tak trochę dosyć nietypowo, ponieważ chciałabym użyć bazy pod makijaż i będzie to baza z L'Oreal Revitalift Magic Blur. Jest to baza silikonowa z takim fajnym aplikatorem, a sam kolor bazy jest taki dosyć jasny, łososiowy. Jest to baza silikonowa, która wygładza tak jakby twarz. Jeżeli chodzi o niwelowanie porów, w sensie obecności porów na skórze, widoczności, to tak średnio i ogólnie jeżeli ktoś był zainteresowany tym produktem, to on nie jest dostępny bezpośrednio w szafie L'Oreala, tylko w tej <laughs> sekcji, gdzie są sprzedawane kosmetyki pielęgnacyjne, ponieważ jest to korektor udoskonalający i na opakowaniu było napisane, że jest on odpowiedni dla kobiet w wieku chyba 35+. Jest to dosyć drogi produkt, ponieważ tak w cenie regularnej kosztuje gdzieś około 50 zł. Ja pamiętam, że go upolowałam na promocji jakiejś i zapłaciłam około 30 zł. Ogólnie jestem zadowolona z tego produktu, jeżeli nawet używam go codziennie, to nie zapycha mi porów, nie pojawiają mi się jakieś niespodzianki. Następnie chciałabym nałożyć podkład i będzie to ten, którego test widziały się w poniedziałek. Jest to Rimmel Lasting Finish 25 Hour <laughs> Nude, tam wiem, że się pomyliłam. Mam kolor 100 Ivory, nadal jestem tak średnio przekonana co do tego podkładu. A, mam teraz dosyć <laughs> śliskie ręce, ale dobrze, już odkręciłam. Jeżeli chodzi o formułę, no to jest on taki dosyć kremowy. Teoretycznie jest lekki, ale moja skóra po kilkunastu godzinach już noszenia tego podkładu czuję się tak dosyć zmęczona i nadal jeszcze nie znalazłam takiej bazy, żeby to uczucie zniwelować, chociaż co się stało? Chociaż używałam już tak tej bazy ze Smashboxa, takiej oryginalnej i tego właśnie korektora z L'Oreala, jednak nie wiem, jeszcze nie mogę się do tego podkładu przekonać tak w 100%. Oczywiście rozbieliłam sobie trochę ten podkład. O, białym podkładem z Makeup Revolution. I myślę, że ten podkład będzie właśnie odpowiedni dla mnie, kiedy się trochę opalę. Podkład nałożę Beauty Blenderem, bo tak mi jest łatwiej i przyjemniej.
Nałożę teraz korektor pod oczy i będzie to nowość w mojej kosmetyczce. Korektor z Eveline, seria Art Scenic, mam numer 04, czyli jasny. Jest to korektor kryjąco rozświetlający i na opakowaniu było napisane, że zawiera mineralne pigmenty rozświetlające, idealnie gładka i promienna cera, perfekcyjne krycie niedoskonałości. A, i że jest długotrwały. Jeżeli chodzi o takie korektory, które mają właściwości rozświetlające, to raczej nie polecam używania ich na wypryski, bo to mija się z celem. Aplikator tego korektora jest dość płaski. Kolor jest faktycznie dość jasny, taki żółtawy. A ta szpatułka przypomina mi taki... A aplikator przypomina mi taką szpatułkę do kremów. Jak na razie dał mi taki trochę efekt chłodzący. Nałożę go jeszcze trochę tutaj na brodę, w tym miejscu, na środek nosa, na czoło nie daję, bo już jest wystarczająco wysokie. I tutaj rozprowadzę go pod oczami palcem. O, już chyba się nie polubimy. Ponieważ jest to, jak na razie, w takim pierwszym odczuciu, bardziej korektor rozświetlający niż kryjący. On bardziej wyrówna kolory niż na przykład ukryje jakieś większe worki pod oczami. Ale w sumie fajny korektor jak dla mnie na wiosnę, na takie cieplejsze okresy. Nałożę go również na powieki. To, co mi zostało na palcu. A na nosie go wklepię. Nie zapominam również tutaj o wewnętrznych kącikach, ponieważ nic nie psuje makijażu tak bardzo, jeżeli tu ma się jakieś sińce. I właśnie teraz widzę, jak to wygląda w kamerze. W kamerze to wygląda, jakby mi tu wszystko zniknęło. A tak naprawdę na żywo to ta okolica pod oczami nie prezentuje się tak dobrze jak w kamerze, czyli faktycznie ten korektor ma takie właściwości rozświetlające, odbijające światło. Tak. I okolice pod oczami utrwalę tym, co zwykle, czyli pudrem z Elfa. Jest to HD, mój ulubiony, chyba nigdy go już na nic nie zamienię. Kiedyś myślałam, żeby kupić te pudry rozświetlające z Inglota, bo tam jest właśnie taki jasny kolor, ale stwierdziłam, że jeżeli za taki puder z Elfa płacę 3 dolary, wystarcza mi on na kilka miesięcy, to po co mam wydawać 30 zł za coś, co może mi się jeszcze nie spodobać. Teraz uzupełnię brwi kredką. Z Golden Rose jest to Dream Eyebrow Pencil. Ja mam ją w odcieniu 302 i to jest bardzo podobny kolor do tego pudru 104. Poprosiłam panią Golden Rose, żeby mi dobrała kolor. Kredka jest dosyć miękka i woskowa, dlatego jeżeli się z nią tak trochę przegnie, to brwi się zrobią takie właśnie woskowe, jakbyśmy, nie wiem, mieli smalec na brwiach. I teraz to wszystko jeszcze przeczeszę szczoteczką, która jest dołączona do kredki i wszystko będę utrwalać żelem z L'Oreala, tylko niech go znajdę. O, tutaj Brow Artist Plumper w odcieniu transparentnym. Mój ostatnimi czasy ulubiony właśnie taki żel do brwi jest transparentny, dobrze utrwala włoski, ogólnie nadaje im takiej trochę objętości. Dlatego jeżeli ktoś na przykład szuka takiego żelu, żeby tylko brwi utrwalić, to bardzo serdecznie polecam ten. Do przypudrowania całej twarzy użyję pudru z Catrice, jest to Color Correcting Mattifying Powder. Dosyć taki ciekawy produkt, ponieważ on teoretycznie ma jakiś dawać taki efekt matujący, <laughs> jednak podoba mi się w nim to, że on jest dosyć taki rozświetlający, bym powiedziała. Nie zmienia na pewno wykończenia podkładu i ogólnie utrwala makijaż właśnie zmieniając jego wykończenia, w sensie utrwala podkład, o. I to chyba jest właśnie zasługa tego, że on ma taką mozaikę i ogólnie jak go się tak dotknie i spojrzy na palec, to on tak jakby trochę błyszczy. Ale nie ma się oczywiście żadnego brokatu na twarzy. Makijaż oka będzie banalnie prosty i do jego wykonania użyję tylko jednego pędzla, jest to Zoeva 227. Na początku użyję takiego cienia, jest to Mio w odcieniu 04 Vanilla i rozprowadzę go nie dość, że na całą powiekę, to aż po prostu na całe oko, aż pod łuk brwiowy, ponieważ chcę wyrównać koloryt powieki i też utrwalić ten korektor. A następnie takim cieniem z My Secret, on jest taki jasno-łososiowy. Nabiorę go na ten pędzel i będę go nakładać w załamanie oraz tak ponad trochę załamanie mojej powieki. O, jeszcze rada dla tych, którzy mają opadający kącik. Otóż ja nie zaczynam zaznaczać załamania już w tym miejscu, ponieważ to by sprawiało, że moje oko ciągnęłoby się w dół. Tylko kiedyś podpatrzyłam Gosa, on teoretycznie to pokazywał dla opadającej powieki, jednak tu już mi powieka trochę zaczyna opadać. I robię to tak, w tym miejscu, czyli najwyższym <laughs> miejscu mojej powieki, wpycham pędzelek i prowadzę taką prostą linię. Przez to patrzcie, zamiast na przykład tutaj zaczynać, że zamiast tutaj, żeby mi się zaczynało to załamanie, tak jakby sprawiam iluzję, że załamanie mam tutaj.
Ten brzoskwiniowy cień jest bardzo jasny i w ogóle trudno go dostrzec, ale nałożę go jeszcze tutaj na dolną powiekę. Teraz narysuję kreskę eyelinerem, takim pięknym turkusowym. Jest to Lovely Butterfly Liner numer 3. Formuła tego eyelinera jest bardzo rzadka i też dosyć tak ciężko zastyga na oku i trzeba się trochę napracować, aby ta kreska była taka jednolita właśnie przez to, że ten eyeliner jest taki rzadki, ale myślę, że warto się poświęcić dla efektu, jaki daje. Narysuję oczywiście jaskółkę, tylko chcę, <laughs> aby ten liner tak troszkę podsechł. Tak wyglądają już obie kreski zrobione. Ta mi wyszła <laughs> lepiej, dlatego też na tej pokażę. Ładny ma kolor, taki piękny turkus, tylko trzeba się dosyć tak napracować, <laughs> aby taką kreskę uzyskać, aby taki kolor tej kreski, głębię tej kreski wydobyć. Ogólnie jeszcze były dwa inne kolory tych eyelinerów z Lovely. Był zielony i różowy, ale stwierdziłam, że turkusowy jest najładniejszy, dlatego też go kupiłam. Jeżeli chodzi o demakijaż, dosyć ciężko schodzi, szczególnie tutaj się trzyma przy linii rzęs i strasznie ciężko jest go domyć, dlatego z trwałością jestem jak najbardziej wręcz zaskoczona, ponieważ eyeliner kosztował 7 zł, czyli na promocji ile? 3 z hakiem. Teraz wytuszuję rzęsy i użyję tej maskary, co ostatnio, w sensie której test już widziałyście. Jest to Eveline Volume Celebrities, dlatego też pominę ten krok i pokażę Wam już się z wytuszowanymi rzęsami. Teraz wykonturuję bardzo lekko twarz bronzerem W7 z Honolulu. Nie mam żadnego bronzera drogeryjnego, dlatego wybrałam najtańszy, jaki znajduje się w mojej kolekcji. I użyję do tego celu pędzla z EcoTools. Jest to taki wachlarz, znalazł się w moich ulubieńcach. Jeszcze trochę rozblenduję ten bronzer czystym pędzlem, ponieważ tutaj na przykład mi się wydaje, że jest go za dużo. Od razu lepiej. Chcę, żeby to był taki właśnie promienny, wiosenny look, dlatego też tego bronzera nie <laughs> nakładam zbyt wiele. Jako różu użyję takiego z Makeup Revolution w odcieniu Love i używam go dlatego, że to jest jedyny róż, który mi pasuje według mnie do tego makijażu, ponieważ on jest taki neutralny, dosyć brzoskwiniowy. I oczywiście pozbywam się nadmiaru, a ten róż jest tak strasznie napigmentowany. A nie chcę sobie narobić plam. Dla pewności jeszcze raz wezmę ten pędzel, którym rozcierałam bronzer. Od razu lepiej. I teraz jako rozświetlacza użyję w sumie po raz drugi tego z Wibo, jest to Diamond Illuminator. On jest bardzo taki ciekawy, wydaje się być strasznie miękki, taką trochę mieć gąbczastą formułę, a na dłoni wygląda O tak. O, widać, jak się ładnie mieni. Nałożę go na taki pędzel z Real Techniques, jest to Setting Brush. On jest akurat dostatecznie mały, żeby można było nim nakładać rozświetlacz. Kolor tego rozświetlacza również jest bardzo ładny, bo nie jest zbyt żółty. Jest bardziej taki w ciepłej tonacji, ale właśnie nie jest żółty. Przez co myślę, że będzie pasowało wielu osobom. Ja na przykład jestem blada, a uważam, że ten rozświetlacz idealnie do mnie pasuje. Nakładam go również trochę tutaj. Nałożę ten rozświetlacz również w kąciki oczu. Będzie się ładnie mieniło. Dodatkowo jeszcze bardziej otworzę to oko. Od razu lepiej. Więcej błysku na twarzy. <laughs> I teraz ostatnim krokiem będzie nałożenie pomadki i jest to Bell kremowa pomadka numer 10. W sumie po raz pierwszy jej używam. O, bardzo ładna. Jest to taka jeszcze nie bardzo intensywna fuksja. To na pewno nie jest coś takiego jak na przykład, ojejku, czy to jest Girl About Town chyba z Maka? Pomadka jest bardzo kremowa i dobrze się ją rozprowadza. Oczywiście musiało mi się tutaj wyjechać i teraz będę się z tym bawić. Tak prezentuję skończony się już makijaż. Myślę, że to jest taka fajna właśnie wiosenno-letnio propozycja. I tak, zacznę omawiać od początku. Jeżeli chodzi o podkład, to tak średnio nadal nie mogę się do niego przekonać, jednak on daje takie piękne, naturalne wykończenie. Ta skóra nie jest ani matowa, ani zbyt rozświetlona, dlatego efekt, on mi się podoba, tylko moja skóra niezbyt się jak na razie z nim lubi, ale mam nadzieję, że znajdę w końcu jakieś rozwiązanie i on trafi do moich ulubieńców. Następnie korektor, on jest bardziej takim korektorem rozświetlającym, na pewno nie ukryje zbyt dużych cieni pod oczami i myślę, że będę go używać jako taki dodatek do mojego standardowego korektora, tylko muszę to jakoś tak przemyśleć, żeby tego korektora nie mieć zbyt dużo pod oczami, ale bardzo ładnie właśnie rozświetla okolice pod oczami. Następnie, co tu było nowego jeszcze? Kredka do brwi może nie jest tak bardzo nowa, ale podoba mi się ten właśnie efekt, ponieważ ja mam takie brwi, że jeżeli wyrwie się o jeden włosek za dużo, to się zrobi po prostu dziura. A za pomocą tej kredki mogę uzyskać jeszcze taki dosyć naturalny efekt. Następnie puder nie był nowy. Rozświetlacz. Rozświetlacz z Wibo będzie chyba moim nowym ulubieńcem. Jak była ta promocja w Rossmannie, nie mogłam dorwać tego rozświetlacza z Lovely, dlatego też kupiłam ten z Wibo. I jak widzicie, pięknie się mieni.
Przepięknie. Jeżeli chodzi o eyeliner, jest przepiękny, kolor jest absolutnie po prostu idealny jak na wiosnę, lato. Myślę, że pasuje do mojej tęczówki. Tylko to, co mi się nie podoba, to jego formuła. On jest bardzo rzadki, robi prześwity, dlatego też poza kamerą sporo musiałam się natrudzić, <laughs> aby wyszła mi taka dosyć właśnie intensywna turkusowa kreska. Następnie, co tu jeszcze było nowego? Oczywiście cienie z Lovely, czy tam z My Secret, bardzo serdecznie Wam polecam. Te matowe są dosyć takie kredowe, ale są bardzo mocno napigmentowane, chociaż się trochę osypują, ale myślę, że jak za 5 zł chyba, to można sobie pozwolić na ten cień. A jeżeli chodzi o samą pomadkę, to to, co zauważyłam w tych pomadkach, jak na razie, szczególnie jak nosiłam te inne odcienie pomarańczowe, to one trochę wchodzą tutaj w strukturę ust, czyli na przykład podkreślają te wszystkie wgłębienia, które są w ustach. A jeżeli chodzi o trwałość, i tutaj oceniam te pomarańczowe kolory, są mega trwałe, naprawdę mega trwałe, dopóki się nie zje czegoś na przykład bardziej tłustego, bo wiadomo, że tłuszcz rozpuści te pomadki, to one będą siedzieć, po prostu tak się trochę wżerają w usta, ale jednocześnie ich nie przesuszają. To jest dosyć takie ciekawe, no ale w sumie one nie <laughs> mają matowego wykończenia, tylko są takie bardziej satynowe, chociaż tutaj odcisnęłam tę pomadkę w chusteczkę i ona wygląda w kamerze na taką bardzo matową, a to mi się podoba. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego takiego trochę gadanego Get Ready With Me. Mam nadzieję, że ten look Wam się podoba. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Dajcie mi znać w komentarzach, czy w ogóle używałyście którykolwiek z tych kosmetyków, które pokazałam w tym filmiku i widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!